Za co kochasz swoją mamę?
Układam puzzle z mamą.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
Jeździ na rowerze.
Za co kochasz swoją mamę?
Damy piesek pielnicki.
Co lubisz robić ze swoją mamą?
Myć cycepę?
Kochasz swoją mamę?
Za to, że, że, że ja że zawiezie mnie do koleżanek i do, do, do kolegów.
Co lubisz robić ze swoją mamą?
Skakać na trampolinie.
Za co kochasz swoją mamę?
Że się na basen.
Co lubisz robić ze swoją mamą?
Piec pierniczki.
Za co kochasz swoją mamę?
Ze mnie
Bardziej lubisz robić ze swoją mamusią?
jeździć autem.
Za co kochasz swoją mamę?
Za to, żeby piec pyszne pierniczki.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamusią?
Robić torty.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
Jeździć do cioci na rowerze.
Kochasz swoją mamusię?
Że jeździ na rowerze to cioci.
Za co kochasz swoją mamę?
Lubię cię
Co lubisz robić ze swoją mamusią? Za co kochasz swoją mamę?
Za to, że mi piecze pierniczki.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamusią?
Jeździć do cioci na rowerze.
Za co kochasz swoją mamę?
Za wszystko.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
Jeździć na rowerze.
Za co kochasz swoją mamę?
Chodzić na pole.
Za co kochasz swoją mamę?
Mm, chodzić na pole.
Za co kochasz swoją mamę?
Że lubi ciasta.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
Iść na pole.
Każda dziewczynka marzy o tym, że kiedyś będzie taka jak mama. Piękna, wspaniała, delikatna i co tu mówić, po prostu dama. Lecz nawet kiedy będzie duża, jedno nigdy nie zmieni się. Mocno przytuli się do mamy i powie cicho, kocham cię.
A każdy chłopiec, gdy jest mały, lubi jak rano nim wstaje. Mama uśmiecha się do niego, mówiąc do ucha, witaj kochanie. A nawet kiedy będzie duży, jedno nigdy się, mocno przytuli się do mamy i powie cicho, kocham cię.
Za co kochasz swoją mamę?
Za to, że jest dla mnie miła.
Co lubisz robić ze swoją mamą?
Piec ciasto.
Za co kochasz swoją mamę?
Za to, że jest dla mnie miła.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamą?
Piec ciasto.
Za co kochasz swoją mamę?
Że ze mną gotuje.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
Malować.
Kochasz swoją mamę.
Sobie sobie nogi wziąć.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamą?
Nic nogi.
Za co kochasz swoją mamę?
Że robimy pizzę dobrą.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
E, Chodzić do lasu.
Za co kochasz swoją mamę?
Za to, że jedziemy na wycieczkę.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamą?
Bawić się.
Za co kochasz swoją mamę?
Za wszystko.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamusią?
Jeździć na wakacje.
Kochasz swoją mamę.
Za to, że jest troskliwa.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamusią?
Jeździć na rolkach.
Za co kochasz swoją mamusię?
Że chodzi ze mną na spacery.
Co najbardziej lubisz robić ze swoją mamą?
Piec ciasto.
Za co kochasz swoją mamusię?
Kupuję mi Lego.
Co lubisz robić ze swoją mamą?
Jeździć na rowerze.
Za co kochasz swoją mamę?
Że robi mi pierniczki.
Co lubisz robić ze swoją mamą?
Sprzątać.
Za co kochasz swoją mamę?
Za wszystko.
Co lubisz robić ze swoją mamusią?
Robić pizzę.